Kolejny wykręt.
<laughs> A czego się spodziewałeś?
Wszystko w porządku. Chodźcie!
To tylko zbiornik. To na pewno dobre miejsce?
Tak, tak myślę.
I co właściwie robił tu Sir Francis?
Był na tajnej misji królowej Elżbiety.
Miał odszukać zaginione miasto Ubar.
Tak, Atlantyda pustyni.
Tu? Pod tym miastem?
Nie, jest na środku pustyni Arlab al-Hali.
Tu dowiesz się, jak je znaleźć. Prawdopodobnie.
Aha.
To miejsce wygląda znajomo. Chwileczkę, Francis Drake naszkicował to z tyłu mapy. Spójrz na to. To te same kolumny. Dobra, Francis Drake musiał zrobić te notatki, kiedy tu był.
Mówią może, jak tam wejść?
Niezbyt jasne, ale chyba to rozumiem. To jakaś dźwignia. Te dziury są pewnie ważne. Musimy tylko znaleźć tę właściwą.
Jak mamy to zrobić? W tym pokoju jest sporo dziur.
Musi być jakaś inna wskazówka. Czekaj, coś przeoczyliśmy. To pismo henochiańskie.
Pewnie Drake to zostawił. Rozszyfrujesz?
Spróbuję. Księżyc wskaże drogę.
Księżyc. Na dole? Ha! Nie zamierzam tu zostać do nocy.
To na pewno zagadka. Zapiszę to na mapie.
Chcesz pisać po 400-letniej mapie Sir Francisa?
No co, nie obrazi się. Na podłodze wydrapano jakiś symbol. Jeśli stanę tu... Tak jest! Sali, idź do tamtej kolumny. Eleno, ty idź do tej przy ścianie. Ja zajmę się tą. Okej, wyciągnij rękę i znajdź dźwignię.
Serio?
Musimy je przesunąć jednocześnie.
A co jeśli się mylisz?
Lubię moją rękę, Nate. Cały czas jej używam.
To zrób to. Raz, dwa, trzy.
To na pewno ta dźwignia?
Słuchaj.
A co mówiłem?
Niech mnie zadziałało.
Ta. Niesamowite.
Okej, co to za sekret sprzed wieków? Co Drake miał znaleźć dla Elżbiety?
Nie wiemy do końca. Pewnie skarb.
Co jeszcze?
Zakopane skarby zaginionej cywilizacji.
Nigdy nie ma lekko, co?
Rzadko.
A te dupki w garniturach szukają tego samego, jak myślę.
To ludzie marną. Musimy nie
Niesamowite.
No i masz.
Jakie to symbole?
Nigdy nic takiego nie widziałem.
Nie wiem, to chyba jakiś mechanizm. Ktoś rozrzucił zębatki po całym pokoju.
Sir Francis?
Kto wie?
Mam nadzieję, że to rozpracujemy. Do tego czasu się stąd nie wydostaniemy.
Hej, ekran rozszyfrowuje obrazy.
Co widzisz?
Jeden wygląda jak krzyżyk, kolejny ma cztery kółka.
Na niektórych zębatkach jest ten sam symbol.
Symbole obracają się w przeciwnych kierunkach wobec siebie.
Okej, co to ma u licha znaczyć?
Aha, udało się.
Ładnie. Te porozrzucane części ciała? Przyprawia mnie to o dreszcze.
Dobra, poczekajcie tutaj. Sali, podaj mi zapalniczkę.
Dobra, a, leci!
O!
Okej, to nie podziałało. Widzisz? A tak się martwiłeś.
Hej, pierwsze drzwi są otwarte.
Chodźcie.
Okej, Nate. Czy Francis Drake znalazł kiedyś to zaginione miasto?
No, chyba nie. Chyba dotarł tutaj, zawrócił i ruszył do domu.
I ukrył informację o tym małym objeździe?
Tak.
Zastanawiałeś się kiedyś dlaczego?
Co masz na myśli?
Nie wiem. To miejsce wydaje się stanowić ostrzeżenie.
A, to chyba jakiś zdobiony kaganiec. Te są o wiele bardziej agresywne.
Pysznie.
O cholera, nie boją się światła.
Machaj tą pochodnią. Elena, użyj strzelby!
Okej, trzymajcie się za mną.
Patrz pod nogi.
Strzelaj i idź za mną!
Jestem za tobą.
Szybciej!
Ruszać się! Sali, strzelaj dalej! Chyba możemy się przecisnąć. Ech, nawet nie drgnie.
Nie. Może otworzę je z drugiej strony.
Spróbuj odgonić je ty. Pomogę Elenie z tej strony.
Co u ciebie, Elena? Sali potrzebuje amunicji.
Co masz, młody?
Sali potrzebuje jej teraz! Ale jak ci idzie? Otwórz te drzwi! Jak najszybciej!
Kryć się! To pułapka!
O cholera! Padnij! Nic nie widzę! Sali w porządku?
Tak!
Przerzeca się! Cholera, nic nie widzę!
O cholera! Widzisz jeszcze jakieś? Musimy znaleźć wyjście!
Jak niby mam to zrobić?
Nate, tutaj! Chodź, podsadzę cię. Ostrożnie.
Dobra, uważajcie! Zsunę wam drabinę! Dobra, uwaga!
Mam!
Masz? Tak.
Dzięki.
Dajcie mi swoją broń. Nie możemy wyjść z nią na ulicę.
A, racja.
Choćbym chciał.
Okej, chyba już. Chodźcie. Trzeba spadać, nim pojawi się ich więcej.
Dobra, tędy. Tam.
Zostaw mnie!
Spokojnie.
O Boże! O Boże!
Spokojnie. Chodź ze mną.
Nie, nie dotykaj mnie.
Drake. Marlowe czeka.
Nie, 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 nie.
Niedługo będzie po wszystkim.
Spokojnie. Zaufaj mi.
Przepraszam. Sally?
Saliego tu nie ma, Drake. Zostajesz teraz sam.
Sally wie.
Zaufaj nam. Za mną.
Nie, nie, nie pójdę.
Nie opieraj się.
Gdzie to jest?
Jesteś z nami. Po prostu posłuchaj. Wiesz, czego chcemy.
Pozwólcie im na to, nie pozwólcie na...
Nie pozwolę im cię skrzywdzić.
Ech, nie chcę. Proszę.
Gdzie to jest?
Nie wiem.
Daj nam je.
Nie wiem.
Dobra.
Jezu, nie wiem, nie wiem! Proszę! Ja nie wiem!
امسكوه امسكوه، وقف ولا بطخك، وقف. دير بالك حاسب، دير بالك يا رجال. عوتوه عوتوه من الجبال. وين رايح هيدا؟ وين فايت يا زلمه؟ يمسكوا من اول الشارع. حاسب من ولا حاسب.
ايه يا راجل، ايه اللي بيحصل؟
O nie, nie, nie!
شرطة! وقف عندك شرطة!
وقف! ولك وقف، احنا البوليس!
بالك حاسب! اطلع برا! اطلع برا!
O, niech to. Niespodzianka, dupku! Cholera. Gdzie on polazł?
والله ما نمت بالليل. عملت له هات لي الشاي، بقالي ساعة بستنى هون. شو هي؟ أحلى بطاطا وطماطم في السوق. شو عم تقول؟ والله ما عندك شيء.
Przepraszam. Przepraszam. Tam jest. Myślałeś, że mnie zgubiłeś. Dalej, Talbot, nudzisz mnie już!
حدا يمسكه! وقف ولا الضخمة! شرطة! أنا الشرطة، وقف!
Dawaj! Dawaj.